No cześć, witam Was po raz kolejny w mojej kuchni. Słuchajcie, kupiłem sobie taki fajny kilogramowy kawał schabu, więc dzisiaj Wam chciałem pokazać, jak zrobić sobie taką fajną, pyszną roladę z tego schabu. Słuchajcie, co będzie potrzebne? No tutaj mam kilogram schabu, do tego dwadzieścia do dwudziestu pięciu deko startego żółtego sera, dwie duże starte marchewki, duża pokrojona w piórka cebula i około dwadzieścia gram pieczarek, też pokrojonych w plasterki. Słuchajcie, od czego zaczynamy? No najpierw z tego schabu musimy sobie go tak rozkroić, żeby nam powstał taki jeden, jeden duży płat, więc musimy sobie wziąć taki bardzo ostry nóż, zobaczcie, i zaczynamy go po prostu rozkrawać o, w ten sposób, żeby się nam zrobił z tego, z, z tego schabu taki jeden duży płat, który potem będziemy sobie musieli rozklepać. Słuchajcie, jak się, <laughs> bo często się zdarza, że podczas takiego rozcinania właśnie schabu wytnie się jakaś, nie wiem, dziura w tym wszystkim, to nic nie szkodzi, ponieważ, ponieważ i tak to potem jeszcze będziemy zawijać. Także starajmy się go rozciąć w miarę jak najcieniej, tak, do, do, dookoła go będziemy po prostu rozkrawać, a potem musimy go rozklepać. W ten sposób pomału, nie nerwowo. Nóż powinien być bardzo ostry. No i tak staramy się to rozciąć mniej więcej na grubość takiego o jednego do dwóch centymetrów. No, zobaczcie, mniej więcej tak to wygląda. O, gdy tutaj Wam wiadomo nie, nie uda się tak idealnie rozciąć, to tutaj gdzie są takie zgrubienia, to sobie po prostu tak cały ten schab, o, zobaczcie, jeszcze ponakrawajcie nożem, o, tak żeby on się tak fajnie tutaj rozkładał. I teraz taki kawałek musimy sobie wziąć, tłuczek do mięsa po prostu i go rozklepać. No to fajnie by było jeszcze, jakbym wiedział, gdzie ja go mam. To jest, no. I pomalutku rozklepujemy to, jak najcieniej nam się uda po prostu. Ja tutaj nie rozkładam, słuchajcie, żadnych folii i tak dalej, bo mówię, nie wiem, co to za jakaś moda dziwna panuje, ale ja nie będę wklepywał plastiku w mięso. Dlatego ja po prostu rozklepuję to mięso w ten sposób. Jeżeli macie na przykład coś takiego jak taka nakłuwaczka do mięsa, o zobaczcie, tak to wygląda, to bardzo też fajnie warto sobie zrobić coś takiego. Fajnie nacina mięso i wtedy jeszcze łatwiej się to rozklepuje, zobaczcie. Te włókna fajnie się wtedy tutaj rozbijają. Takie drobne. O, i teraz sobie możemy to jeszcze dalej porozklepywać.
No dobra, słuchajcie, mięso mam rozklepane. Zobaczcie, jak się wam tu jakaś taka, o tak mnie na przykład dziurka przetnie czy zrobi, to już niczym nie przeszkadza. Potem to i tak wszystko będziemy rolować i zwijać, także tym się absolutnie nie przejmujcie. Teraz co? Takie mięso należy sobie wziąć po prostu, opruszyć solą i pieprzem z obu stron. No. A tej soli też tak jakoś nie żałujcie. To jest w końcu kilogram mięsa, jakby nie patrzeć. Pieprz to taki najlepiej grubo starty właśnie, taki świeży. Jest najbardziej aromatyczny wtedy. No. I posypujemy sobie tutaj mięso solą, pieprzem z obydwu stron. No dobra, mięso rozklepane, co teraz? Słuchajcie, musimy sobie zrobić taki sosek, którym będziemy sobie to mięso jeszcze tutaj nacierać. A więc w tym celu, co ja robię? Daję tak, dwie łyżeczki, zobaczcie, takie dość duże, e, francuskiej musztardy, tej takiej z ziarenkami gorczycy. Do tego, do tego, moi drodzy, dolewam dwie takie stołowe łyżki, zobaczcie, e, sosu sojowego. Jedna łyżka, druga łyżka. I do tego dodaję taką dużą stołową łyżkę mm, słodkiego sosu chili. No. Taki gęsty, słodki sos chili daje fajnego posmaku temu wszystkiemu. No i teraz co? Należy sobie to fajnie wymieszać. Po czym tym sosem smarujemy sobie tu od jednej strony, już tylko od wewnętrznej strony, tu gdzie będziemy nakładali farsz, smarujemy sobie całe mięso tym. W ten sposób, zobaczcie.
I teraz, moi drodzy, tak posmarowane mięso wstawcie sobie na chwilkę do lodówki, a w tym czasie na łyżce masła e, musimy sobie podsmażyć pieczarki i cebulę razem na taki złotawy kolor. No dobra, e, słuchajcie, gdy pieczarki z cebulą podsmażone, zostawcie to na, na chwileczkę, żeby troszkę tak przystygły, żeby nie były zbyt gorące. I co teraz robimy? Słuchajcie, na całej powierzchni tego mm, schabu rozkładamy sobie ten starty żółty ser. O. Tak, dokładnie, wszędzie, żeby był. Ten ser potem podczas pieczenia on się fajnie roztopi i, i tak fajnie spoi całe to nadzienie, dzięki czemu ta rolada potem po przykrojeniu też nie będzie się Wam e, rozpadać. Ten farsz nie będzie z niej wypadał, no a przy okazji smak będzie o wiele lepszy. Nie? O, w ten sposób to robimy. Teraz, bo taka rolada jeszcze, żeby miała różne ładne kolory w środku. O, przepraszam, byłbym sobie wziął koperek zamiast pietruszki z lodówki. Poczekajcie sekundę. Na tym żółtym serze, słuchajcie, rozsypujemy sobie zieloną natkę pietruszki też wszędzie. No i co teraz? Teraz bierzemy pieczarki, bierzemy z tą cebulką, wykładamy sobie, ale tym razem już nie rozkładamy tego na całej powierzchni. Słuchajcie, jeżeli byście sobie to rozłożyli tak na całej powierzchni to i tą marchewkę, to po prostu no za grube by to było i źle by się wam ten schab zwijał później, prawda? Więc na początku, o, tak na jednej trzeciej sobie rozłóżcie <clears throat> tą cebulę. No i co? I teraz to zaczynamy zawijać, słuchajcie, tak? Palcami sobie dopychajcie. Nie ściskajcie jakoś mocno. Tu wiadomo, na boki to będzie wszystko na razie wyłaziło jeszcze, dopóki to nie będzie całkiem zwinięte. No. W ten sposób to robimy. Gdy już, zobaczcie, te pieczarki, ta cebula są tak schowane w środku. No i tu mi wypadło. To teraz sobie rozkładamy nareszcie tego schabu tą startą marchewkę.
I zaczynamy zwijać dalej. Troszkę sobie podciągnę. Mam nadzieję, że, że widzicie to dokładnie. O. Mniej więcej. I zostawiamy tak ten schab. Teraz przyciśnijcie i tym zawinięciem zostawcie go właśnie do dołu, żeby on się Wam nie rozpadł. Teraz go musimy wziąć sznureczkiem, związać po prostu. I teraz bierzemy tak, kawałeczek sznureczka, o, w ten sposób od spodu. Najlepsza do tego jest dratwa. Żebyście nie potrzebowali kogoś, kto Wam to będzie trzymał palcem, bo, bo wiadomo, że jak zawiążecie tak, o, to za chwilę to się rozłazi ten sznurek, to sobie zróbcie tak. Raz, dwa, trzy i zaciągacie, o. I teraz zobaczcie, ten sznurek już tak zostaje. I znowu raz, dwa, trzy. Ja tu nie stosuję jakichś wymyślnych metod wiązania. Po prostu biorę kilka kawałków i związuję ten schab właśnie w ten sposób. O. Raz, dwa, trzy. O. Raz, dwa, trzy. No, ten schab gdzie niegdzie, zobaczcie, on tak może sobie pęknąć, o, tak jak tu czy tu. To w niczym kompletnie nie przeszkadza. Potem podczas pieczenia i tak się z tego zrobi potem taki jednolity kawałek. Ja tak schab związuję mniej więcej w czterech miejscach. No, schab mam związany. Teraz tak, zobaczcie, ja mam tutaj taki garnek, o, z taką podstawką metalową, to on jest właśnie idealnie się nadaje do różnego rodzaju pieczeni. Przekładamy sobie ten schab tutaj, po czym biorę sobie jeszcze pędzelek. I teraz cały ten schab delikatnie tutaj z wierzchu smaruję sobie masłem. Nie za dużo, to troszkę wystarczy. No i teraz tak, mój garnek ma pokrywkę, więc Ta pieczeń nie będzie mi wysychała. Na dno jeszcze sobie wlewam szklankę wody, o, tutaj pod tą kratkę. I potem sok, który będzie, ta pieczeń, ten schab będzie puszczał, będzie sobie ściekał jeszcze pod spód po prostu i potem zrobi się z tego taki fajny sos. Wystarczy do niego potem dodać e, łyżkę na przykład chrzanowej musztardy, wymieszać i macie świetny sos taki musztardowy do polania tego. Jeżeli nie macie takiego garnka z przykrywką, możecie to robić na przykład w naczyniu żar- żaroodpornym, tylko wtedy ten schab należy sobie trzy cztery razy tak porządnie owinąć folią aluminiową. Bardzo dokładnie go pozamykać, tą, tą folię, żeby ten sok z tego mięsa nie wyciekał Wam na zewnątrz i możecie go w ten sposób piec, a pod koniec pieczenia folię rozciąć, po prostu rozchylić, żeby ten schab się Wam e, przypiekł tak fajnie z góry. Ja używam akurat tego garnka z przykrywką, więc teraz tak, do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni wstawiamy ten schab na godzinę. No dobra, moi drodzy, e, minęła godzina w piekarniku. Zobaczcie, pieczeń ładnie zrumieniona z góry, nie jest wyschnięta dzięki temu, że tam ją podlewałem wodą. Od czasu do czasu polewałem ją tym, e, tym sosem. E, to co? No to teraz jeszcze Wam pokażę, jak ona wygląda w środku. O. Jest jeszcze gorąca. Można ją podawać na ciepło, można ją podawać na zimno. Słuchajcie, czekajcie. Spróbujemy ją tak przekroić. Spójrzcie, tak wygląda ta pieczeń w środku. Mam nadzieję, że widzicie wyraźnie. Fajna, kolorowa, zielona, czerwona. Ładnie się prezentuje na talerzu. Spójrzcie, mięso nie jest wysuszone, mięso jest soczyste. No i co pozostaje? Pozostaje mi życzyć Wam smacznego. No i do zobaczenia w następnych filmach. Dajcie mi jakieś tam łapki w górę, jakieś komentarze. No i dziękuję tym, którzy nie przewijają reklam na moich filmach, bo dzięki temu ja sobie tam na jakieś waciki zawsze zarobię. No i co? Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach.